Dziesięciotysięczny mieszkaniec, naprawdę gmina nam się rozrasta, dzieci, rodzin przybywa, dzieci przybywa, więc cieszymy się bardzo tak naprawdę. I tutaj na ręce przede wszystkim mamy tak kwiaty.
Bardzo dziękujemy.
Proszę bardzo. I gratuluję oczywiście tego, że Jakub jest dziesięciotysięcznym mieszkańcem.
Bardzo dziękujemy.
Tutaj gratulacje i, że tak powiem, jak już będzie starszy osiemnastolatek, żeby też mu przypomnieć i żeby nie zapomniał o, o tym, że faktycznie był dziesięciotysięcznym mieszkańcem.
Cichutko, cichutko tutaj.
No i taki malutki prezent.
Gdzie malutki bardzo.
Ciężko było zmieścić do samochodu, ale się udało. Niech dobrze służy obu, że tak powiem, szkrabom. Mam nadzieję, że dobry będzie, także mam nadzieję, że się przyda.
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
No, dziękujemy.
Co przeważyło o tym, że wybrali Państwo gminę Stawiguda jako miejsce swojego zamieszkania i to, że tutaj będziecie wychowywać synów?
Znaczy ja myślę, że no, przede wszystkim chodziło o to, żeby było nowe osiedle, żeby było jak najwięcej dzieci, żeby było blisko szkoła, przedszkole. Myślę, że tymi kryteriami żeśmy się kierowali przy, przy że tak powiem, doborze no, mieszkania.
Mieszkacie tutaj trzy tygodnie. Udało Wam się przejść na przykład w okolicy, czy był spacer?
Ze spacerami jeszcze ciężko, bo tu wszędzie naokoło trwa budowa, więc, ale jeździmy, jeździmy, bo Kubuś tylko na spacerach śpi trzy godziny, więc mamy trasę do kościoła, z kościoła z powrotem. Poznaliśmy już księdza, który jest dumny, że Kubuś się urodził dziesięcio, jest tysięcznikiem. Przedszkole tutaj blisko mamy, dwa przedszkola są i żłobek też jest bliziutko, więc mam nadzieję, że od września Filipek idzie do przedszkola, a Kubuś do żłobka. Ogólnie okolica nam się bardzo podoba.
To się Państwu trafiło, że Kuba jest dziesięciotysięcznym mieszkańcem gminy Stawiguda.
Tak, tak, udało się. Nie wiem, jak to zrobiliśmy, bo meldowałam wszystkich nas po kolei, ale trafiło na Kubusia. Mówią, że w czepku urodzony.
Wózek, czy pan wójt osobiście wybierał, czy była pomoc urzędników?
Pomoc urzędników i pomoc rodziców. Konsultowaliśmy się oczywiście z rodzicami i tutaj dzięki temu spełniliśmy, że tak powiem, tą potrzebę wożenia dwójki dzieci i miejmy nadzieję, że to po prostu będzie się sprawdzało.
Jakie powody zamieszkania na terenie gminy wskazują mieszkańcy?
Mieszkańcy wskazują faktycznie, mam nadzieję, przyjazność gminy, położenie, atrakcyjne tereny i to faktycznie, że gmina się pięknie rozwija i kierunek, w którym można powiedzieć, transport się odbywa na przykład w kierunek Warszawy czy Gdańska, więc to jest ta, te główne te powody, które powodują, że tutaj mieszkańcy się osiedlają. Powoli myślimy oczywiście nad, nad przedszkolami, nad szkołą, bo tutaj dostrzegamy pewnego rodzaju problem, ale to jest proces dłuższy, I inwestycje długoletnie. Musimy poczekać na wynik, że tak powiem, konsultacji i wynik analiz, oczywiście potrzeb, które są. Czekamy na kolejnych mieszkańców, niech się gmina rozwija, a to oczywiście dalej się będzie wiązało też i z tym, że będziemy rośli w sile i będziemy mogli spełniać potrzeby mieszkańców.
Czego Wam życzyć w nowym miejscu życia?
No, nie wiem, no szczęścia przede wszystkim, zdrowia, resztę to tam się gumką wytrze. <laughs>